Siema, chciałem wam pokazać, jak używać poprawnie sterownika do prasy feraboli dwa sześć pięć. Klikamy sobie on. Sterownik się włącza. I mamy obraz startowy. Pokazany jest, jaki jest obecnie ustawiony rozmiar beli, jaki program do owijania jest i tak dalej, ilość bel. I tutaj mamy, czy ma być automatyczne owijanie jeszcze siatką, czy ręczne. Czyli jak chcemy ręcznie włączać, to ma być przekreślona bela i jak już pokazuje się stop i wykrzyknik, klikamy start i wtedy owija się bela. I automatycznie siatkę ucina na tyle, ile ustawiliśmy. Czyli tak jak teraz się samo owinie i samo utnie, tak jak teraz musimy sami włączyć, ale ten. Musimy włączyć, ale sama się siatka utnie. Programy. Mamy sześć różnych programów, sobie każdy możemy ustawić jak chcemy. Ja tu używam tylko jednego, bo dla mnie to jest bez sensu. I tak, mamy proste sto dwadzieścia, najbardziej standardowe belki. Siatka. Czyli chcemy używać siatki tak. Ile ma być owinięć siatki wokół beli? Ja ustawiam dwa i dziewięć, moim zdaniem to jest takie w miarę dobre, chociaż dwa i pół też by dało radę, ale jednak tam le-, lepiej trochę tam dociągnąć, żeby ta bela się nie rozsypywała, jak się ledwo ją draśnie. Ok. I teraz mamy tak, sznurek. Czyli chcemy owijać sznurkiem? Nie. Jak chcemy owijać sznurkiem, to po prostu klikamy ten i już owijamy sznurkiem. Dobra, ok. Ile centymetrów od beli, ile na końcu, od końca tego, od krańca beli ma być sznurek? Ja ustawiam na siedem centymetrów. Ile owinięć na końcu ma być jeszcze tego sznurka, żeby jeszcze tą belę tak ścisnąć tam na końcu, żeby ten sznurek się nie rozlatywał od razu. I ile ma być rzędów sznurka. Czyli dziesięć jest ten, to będzie dwadzieścia rzędów, bo idzie podwójny sznurek, tak? <clears throat> Dobra, program mamy omówione. Counter, to są bele. Ilość zrobionych bel dwadzieścia tysięcy. No, tu możemy wyzerować. No i tu mamy tam zapisy tych belek, ile tam było. No jak mamy na przykład dwudziestu tych chętnych na prasowanie, to ustawiamy sobie, że na przykład Rosłaniec był ósmy, Gołębiewski był kurwa, nie wiem, trzynasty, a jeszcze jakiś inny, Zadupiański był kurwa dwudziesty, tak? I sobie ustawiamy tam, to jest trochę dziwne to ustawianie, ale mówię, nie mam pojęcia, co tu chodzi. Set to zero.
No i dobra, to nieważne w każdym razie. No i set to zero to jest zerowanie tych belek. To to już w ogóle nie mam pojęcia, co to jest i w ogóle po co to jest. A, to jest pewnie, żeby tworzyć te nazwy tych osób. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest, szczerze mówiąc. No i sobie nazywamy nie Bell Contents, tylko na przykład jak mówiłem. To już Rosłaniec, Gołębiewski, jeszcze jakieś inne tam. Nie wiadomo kto. Dobra, contents omówiony manual. I teraz mamy tak, i to jest do aparatu do siatki. Czy możemy sobie ręcznie sterować aparatem do siatki? Żeby się nie zresetował. No i się zresetował. Ale było słychać takie stuknięcie, bo się poruszył. Dobra, już wam pokazuję. Trzeba po prostu włączyć traktor, nic więcej. Akumulator był słaby i dlatego nie daje rady. Zresztą widzieliście, że mam dwa i dwie dziesiąte volta, a powinno być co najmniej trzynaście. A zaraz wam pokażę też, jak to, jak to zobaczyć. Yy, dobra. Manual. Tym przysuwamy do beli, tym odsuwamy i na końcu wysuwa się nóż. Kurwa, bym znowu wyłączył prasę. I tu mamy test do tego, do sobie sprawdzenia do sznurka. Chociaż kurwa nie mam pojęcia, po co w tej prasie jest sznurek, skoro tak zajebiście owija siatką. Lecimy dalej. Opcje. Volume setting wiadomo. Kalibracja to jest do kalibracji głównie klapy tylnej, czyli otwieramy klapę do końca do góry, klikamy OK, zamykamy klapę i klikamy znowu OK. No zamknij się, kundlu głupi. W każdym razie, dobra. No i wtedy jak zamkniemy klapę, już nie powinien nam ponownie puszczać siatki. Device setting. I to mamy tak, P T O simulation to jest y, obroty na wałku. Door hooks to jest y, to jest zamknięcie klapy. Bell ejector activation. To jest, czy wyleciała bela. Film binding to jest do folii. Czy prasujemy folią, fu, folią, dobrze mówię, folią czy nie. I pulley simulation. Nie wiem po co, do czego to. Nigdy tego nie używałem, tylko kalibracji tak naprawdę po zakupie prasy, bo mi trochę głupiała. Language to wiadomo, niestety mam tylko cztery języki. Italiano, English, Deutsch i Francais. Franc, nie mam pojęcia, jak to się czyta. Dobra. No i test. Yy, to jest tak. Obroty wałka pierwsze sprawdza, później sprawdza nam aparat do sznurka, a na końcu sprawdza nam aparat do siatki. I to bez beli to się robi. Tak, to jest właśnie do szybszego tego sprawdzania manualnie aparatu do siatki albo sznurka. To też się przydaje, jak na przykład aparat się zatnie, chociaż mi czasami to nie działa i muszę wyjść i ręcznie pociągnąć aparat. Tylko trzeba uważać, żeby sobie palców nie, przy, nie tego, nie uciąć kurwa nożem, bo nóż jest trochę ostry. Tu mamy spis właśnie tych bel, jak mówiłem. Teraz sobie zobaczcie, ustawiłem sobie piąty, tak jak było.
I tu jest piąty, czyli piąta osoba jest tutaj widoczna, że to prasujemy u piątej osoby zapisanej. No okej, to wiadomo, plus minus też wiadomo. On off, włącza, włączanie, wyłączanie. I to jest y, ostrość. No jak widać tam. Tak jak teraz jest chyba najlepiej. Tak jak mówiłem, tym sobie po prostu włączamy automatycznego pracownika czy nie. I jak prasujemy i nie wiem, chcemy zobaczyć, ile jest teraz beli, a nie, że nam się pokaże na przykład przy osiemdziesięciu, to klikamy sobie start i mamy pięćdziesiąt dwa centymetry beli, sto dwadzieścia centymetrów ma ustawiony program na belę, piąta osoba, czy ma być automatycznie, czy nie. Tu mamy obroty na wałku zero. No i napięcie dwanaście i dwie dziesiąte wolta, tak jak mówiłem. Akumulator jest po prostu walnięty już. Dobra, wyłączam komputer. <clears throat> Teraz wam pokażę takie parę pierdół. Aparat do siatki. Jest zajebista sprawa, że on jest z przodu, bo widzę, że siatka idzie, jak idzie, że jej nie ściągnęło. Jeszcze sobie zrobiłem taki tutaj pałąk jest. Nie będzie go widać. Tutaj jest przykręcony, no takie otwory były akurat. O, teraz go widać. Mi trochę tą siatkę ściągało do środka na początku, a teraz cały czas idzie ładnie równo siatka. Dobra, do wymiany siatki wyjmujemy zawleczkę stąd. Wyjmujemy bolec. A i te haki trzeba poluzować, bym zapomniał. Do góry. I teraz aparat jest luźny. I teraz możemy spokojnie sobie ten bolec wyjąć, bo on już jest luźny, tak? I wyciągamy siatkę. Ona się odsuwa, bo jest tam, tam jest zawias. No i wyciągamy całą siatkę. Ech, niestety siatkę chyba trzeba za każdym razem zakładać. Nie da się tak zrobić, że zostanie trochę siatki, utniemy, zawiążemy na supeł, bo tam dalej nie przejdzie przez wałki czy tam rolki. Mogę polecić tą firmę, bo zajebiście odjebali robotę. Tam parę niedoróbek było, ale to w porównaniu z tym, jak te prace wyglądają ogólnie, to nie jest źle. Tu mamy napinacze, stan oleju. A to oleje kurwa praktycznie cokolwiek, byle nie przepalony. Tu mamy filterek oleju, tam trzeba go za każdym razem, jak się akurat skończy olej, trzeba przeczyścić go. Wiadomo, tam zawsze jakiś syf się niestety dostanie. No i co, siłownik, tu jest zamek, tu jest y, siłownik do dociągania pasów. I to jest taki fajny schowek na siatkę. Zajebista rzecz. Tu są czujniki. Jak wam na przykład strzałka pokazuje, że nie wiem, prasa, że tylko z lewej strony jest ten, żeby skręcać w lewo, czy coś takiego, to to są czujniki właśnie od tego, że pokazuje, która strona beli jest niedobita. W ten sposób. <clears throat> Dobra. No tu nie ma za bardzo co opowiadać, bo ta prasa jest w chuj prosta, jest zajebista. Wałek. Smarowanie wałka. Tu są kalamitki. Jedna, druga. Tu jest w krzyżaku, tylko z tej strony. Kalamitka. I tu jest otwór akurat tą kalamitkę, żeby dojść. Ona jest tak przemyślana, ta prasa. Tak samo rewelacyjna jest wymiana zębów. Nie wiem, tak jak w Sipmie, żeby wymienić palec, to trzeba wykręcać trzy żeberka. Ja to mówię żeberka, nie wiem jak to się fachowo nazywa, i jeszcze trzy palce. To jest moim zdaniem dramat. Tu wystarczy, wykręcasz, nawet nie wykręcasz, poluzowujesz dwie śruby od żeberka. Wykręcasz, wykręcasz, wykręcasz cały palec i masz spokój. Ja tu mam jeden nawet. Tak to wygląda. Wykręciłem, bo przypadkiem uderzyłem o konar i się zgiął mocno. I trochę mi tłukł, to go wykręciłem całkiem. Później sobie go przykręcę. On jest w takim stelażu. To jest sposób przykręcania do rurki i to przykręcamy i już cały, cały wymieniony ząb jest.